Zawidliśmy się bardzo na e, znajomym. No, dalej nie mam Facebooka. Jeśli znacie kogoś, to dajcie mi znać, jak ją ja to zrobić. No samo to, że Flash, Jola, obudź się. Co so to jest bity pies? Jeszcze gwizdni! Przeszła paczka. Dzień dobry, dzień dobry, moi kochani. Ja się z wami witam po... Dwój pół godziny wizycie u dentysty, i już myślę, że zakończyłam wszystko to, co miałam zrobić. Nadbudowałam sobie tutaj troszkę te zęby na dole. I koniec, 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 koniec. Eee, czekam tylko na retainery na noc, i tyle. I zrobione. Dwa i pół roku. Eee, nie, nawet nie, w czerwcu był rok, czekajcie. Ja chyba w sierpniu dostałam dopiero alignery. sierpień, wrzesień, październik. Dwa lata i dwa miesiące i wszystko gotowe. Mam nadzieję, że będzie ok, przyzwyczaję się do nowych zębów. Jeszcze cały czas mi tył nie do się nie do wiecie, bo nosiło się przez dwa lata coś, co było między zębami i te zęby po prostu nie są nauczone dotykania się, ale to wszystko ma się obniżyć i wszystko ma e, działać tak jak powinno. <laughs> Także cieszę się na maksa. Pan woła, panda, idź panda, panda. Jeszcze gwizji. jeszcze gwizdy głupia także cieszę się, no Maksem boże oby mi się te zęby nosiły jak najdłużej, tak jak Wam mówiłam ja nie chciałam bondingu na całe zęby, absolutnie chciałam jak najbardziej mieć naturalne zęby i takie mam, mam tylko tutaj różki i tutaj te różki dorobione nic więcej Hihi. bardzo proszę, taka kolacja dzisiaj wjeżdża e, kalafior e, z bułeczką tartą na masełku, także będzie pyszka no moi drodzy, wybaczcie, tutaj tak siedzę trochę w słońcu, trochę w cieniu, ale no niestety tutaj tak e, słońce nam pada. E, przyszła paczka. Kupiliśmy dla Abasa, dla tego naszego kierowcy, znaczy naszego, ten, który zawsze nas wozi, który nas zawiesza na wycieczki i załatwia nam wycieczki także Wam e, w Zanzibarze. On jest wielkim fanem Arsenalu. Ogólnie nie wiem, czy wiecie, na pewno wiecie, bo na pewno o tym jest, wspominaliśmy nieraz, że w Zanzibarze uwielbiałam piłkę nożną. To jest ich rozrywka, uwielbiałam piłkę nożną, jak jest mecz. Wynoszony jest jedyny telewizor na wsi, i wszyscy się tam spotykają i oglądają mecz. Tak więc, Abbas jest akurat fanem Arsenalu, także zamówiliśmy jemu oryginalny arsenalski ręcznik, re szalik. Trochę się zdziwiałam doradka, mówiąc, że szalik gdzie tam do Zanzibaru szalik, ale koniec końców. Wiecie, oni tam e, nie noszą, nikt nie nosi tych szalików, one po prostu są na jakiś mecz, żeby sobie, wiecie, tam machać. Także w sumie przyznałam Radkowi rację. No i też zamówiliśmy e, oryginalną, o, czy oryginalną, nie wiem jak to nazwać, piłkę arsenalową. E, oczywiście, under license, to jest wszystko. Wszystko oryginalne, ar, u, arsenalowe, nie jakieś tam byle jakie. E, nie wiem, czy to dla niego ma znaczenie. Na pewno ma znaczenie. Gdybym ja była jakąś fanką, czegoś i też bym chciała. Jeśli już, jeśli już, to żeby to było, wiecie, że tak powiem, oryginalne. A jeszcze oprócz tego, właśnie znajoma z pracy Werga, która też korzystała z jego e, usług, że tak powiem, kupują jemu koszulkę. E, też z Arsenalu, także my przy okazji zawieziemy, e, mam nadzieję, że się ucieszy. Wiecie co, ja jak gdybym mogła, to bym wszystko temu człowiekowi dała. E, oczywiście ten film z Safari zaginął, e, niestety, także mam nadzieję, że teraz e, jego nagram, będę mo miała możliwość jego nagrać. On ostatnio się też udzielał, bo e, on w ogóle był bardzo zainteresowany tym, że my na YouTube kręcimy, wiecie, był bardzo e, taki zainteresowany, podekscytowany i się udzielał e, właśnie z nami. No i niestety nie ma tego wszystkiego. Jaka wielka szkoda, ale może wrzucę wam tutaj zdjęcie z nim. E, wspaniały, wspaniały człowiek. Jak gdybym mogła, to by mu po prostu wszystko dała. Gdy, gdybym było, wiecie, gdybym mogła, to po prostu wszystko by mi mu dała, na co by tylko miał ochotę może w ten sposób. Bo taki dobry, nie ma angielskiego zajebistego, ale wiecie, to z niego ta dobroć po prostu bije. Bije wspaniały, wspaniały człowiek. E, mieszka z mamą i z braćmi i z dziećmi. Ma dosyć dużo dzieci, chyba szóstkę dzieci ma czy piątkę, e, ale wiecie, pracuje, także stać jego na utrzymanie tego, um, nie to, że bezmyślnie gdzieś tam płodzi te dzieci, tylko naprawdę stać ich na to e, i się cieszę, już się bardzo cieszę, że jego zobaczymy, on też już pisze, że się nie może doczekać, mało tego, nasz taki drugi znajomy też, Czuczo, który uczy Sahi, bo też on e, właśnie był zafascynowany, żeby kręcić, kręcimy I powiedział, że też chce być, też chce na YouTube'a nagrywać, Eee, dla niego ogólnie mamy też telefon, taki dobry z kamerą, żeby już sobie od razu mógł wiecie, nagrywać. Eee, I on też powiedział, że nas chce przyjechać i z lotniska odebrać. Nawet nie odebrać, mówi nie odebrać, ale tylko was przywitać. Mówi, bo już was tyle nie widziałem. Doradka pisze, ja będę, ale tak mówi, my będzie odszyć i rano. Mówi, nieważne, ja tylko się z wami przylecę przywitać. No powiem wam, że po prostu, no, no fantastyczni ludzie jeszcze. Oczywiście nikt nie wie, co my im przywozimy, nie wiedzą nic, wiecie, no nic nie wiedzą. Czy eee, czy też nie wie o tym. Z czuczo też miałam taki mini wywiad i powiem Wam teraz, ja chyba to nagrywałam, a może właśnie to już było na tym karcie, yy, która jest uszkodzona niestety, i który, z której materiału nie zobaczyliście. Czuczo najbardziej chciała zobaczyć w Europie. Oczywiście oni nie mogą podróżować niestety, ale Czuczo najbardziej chciała zobaczyć w Europie śnieg, bo on nie potrafi sobie wyobrazić, że coś jest białe, leży, jest zimne i się topi. On sobie nie potrafił tego wyobrazić. To musi być. Wow! Coś, co my mamy za coś najnormalniejsz najnormalniejszego na świecie, coś, co yy, nie wzbudza w nas żadnego zdziwienia. Dla niego jest, wiecie, jego marzeniem, że on chciałby to zobaczyć. Wow, to teraz jeszcze raz mnie to uderzyło, bo już wtedy byłam uderzona i jeszcze raz mnie to teraz uderzyło. Szok. A dzisiaj ogólnie jest, moi drodzy, środa. Jutro są mojego taty urodziny. Eee, wiecie, że dalej nie odzyskałam Facebooka? Zawsze co roku mu składałam życzenia na Facebooku, a w tym roku mu nie złożę. Trzecie urodziny już bez niego będą. Normalnie, szok. Eee, no, dalej nie mam Facebooka. Jeśli znacie kogoś, to dajcie mi znać, jak ja mam to zrobić, bo oni nie od, nie w ogóle nie, nie patrzą na wiadomości, nie odpisują nic z nic. Zero. Zero. Ja po prostu nie ma żadnego supportu dla, e, dla ludzi. Zablokowali mnie i koniec. I cały czas mam opory z otwarciem nowego Facebooka, bo cały czas się łzy, że starego odzyskam. Dobra, lecę. Jutro mam na godzinę. Mam nadzieję, że dzisiaj tego vloga skręcę. Jutro mam na godzinę, bo przyjmujemy nowych ludzi do pracy. E, także ma, muszę to zrobić. E, no i później trzy dni pracujące, i powiem Wam, że już coraz bliżej, coraz bliżej do Zanzibaru już się nie mogę doczekać. Naprawdę się nie mogę doczekać, aczkolwiek zobaczcie, mamy przepiękne słońce. Wczoraj mieliśmy przepiękną pogodę, dzisiaj mam przepiękną pogodę. Także zaraz biorę lunkę, chociaż już dzisiaj była z radkiem, jakie ja byłam u przez trzy godziny, to ona była z na walkie także nie mówię teraz głośno, żeby jej na razie nie wybudzać, bo zasnęła. E, zabiorę ją troszeczkę przewietrzę sobie głowę, potrzebuję tego. Dzień dobry, dzień dobry. Nie wiem, czy kojarzycie, jak zaledwie dwa dni temu. Nawet nie, wczoraj, a nie, wczoraj nie nagrywam, jak byłam na spacerze. Mówiłam Wam, że jest przepiękna pogoda: 17 stopni, nie czuć, że jest jesień. No i zobaczcie, ktoś mi tutaj próbuje udowodnić, że jest inaczej. No i udowadniać więcej nie musi. Proszę już przestać, proszę się uspokoić. My tutaj się chcemy cieszyć wspaniałym dniem codziennie, słonecznym. Prawda, moja Serenko. O, tutaj moje leki. O, zaraz Wam coś opowiem odnośnie moich leków. Prawda, sarenko moja? O Jezus Maria, co za zbity pi, pi, pies. Co za zbity pies. O, zobaczcie, tutaj Wam z boku wkleję, tutaj o, e, lunkę z mojego TikToka, no po prostu jest tam przewspaniała. Jakie ja kocham tego psa. Już taki stary jesteś pies. Taki stary pies, zaraz będziesz miała urodziny, to już chyba nawet czternaste. Znaczy, urodziny, Od kiedy ją znaleźliśmy. Na święta. Kocha pani bardzo. Wiesz? Wiesz, jakbyś miała nie wiedzieć. O, tuli, luli. Tuli, luli. O, pojadła teraz spać spokojnie. Nie, drap, nie drap. Teraz koce się piorą. Ta teraz spać w spokoju, tak. Dobrze, już dam, już daję pospać, już daję pospać mój nochalku. Mój nochalku. Kocham tego psa nad życia. Jaki piękny. Piękny pies. No hej, hejo. Patrzę, co tutaj Radek zostawił. Widzę jakieś opakowanie po kraquersach, kubek, dobra, niechaj będzie. Wiecie, co byłam właśnie po te takie refile do... Do tego takiego Dastera, czy jak to się nazywa? Jak to się nazywa w ogóle u nas? Wiecie, to takie do wycierania kurzu. Bardzo to, bardzo, bardzo to lubię. I było właśnie coś takiego różowego w jakiejś tam promocji. I myślałam, że kupię same wkłady, ale niestety były tylko cztery wkłady i dodatkowa rączka znowu. Już mam, to będzie moja druga rączka, i mam jeszcze jedną taką długą. Także te rączki tak naprawdę są niepotrzebne. Eee, różowa rączka. bo jeszcze jakaś taka inna, specjalna, specjalna jakaś tam promocja, eee, ale wiecie co? One były jakieś, Za... te też są zapachowe. No wiecie co, już nawet to zaczynają perfumować. Nie podoba mi się to. No też są zapachowe, a nigdzie nie jest napisane. No nie, no flash, samo to że flash. No samo to że flash, jola, obudź się. No, zapachowe, pachnie jak takim płynem do czyszczenia, także wiecie, takie oszukane sprzątanie. Znaczy oszukane, no nie oszukane, no będę sprzątała sory, wchodzi mi tutaj ta głowa. Będę oczywiście sprzątała, ale. Ale. No masakra. Po co mi ta rączka kolejna? No czemu oni tak robią to? No czemu? Po co? No i po co? Normalnie mocno śmierć po co nam tyle tej chemii w domu, to jest naprawdę fajne powiem Wam, że do tego właśnie nie trzeba różnych ręczników, nie trzeba takich rzeczy po prostu przejeżdżacie i to naprawdę zatrzymuje kurz, ja lubię tego używać na telewizorze, na stoliku i na kominku i na lustrach, wiecie, oczywiście lustra i wszystko muszę myć, ale właśnie, żeby nie robić jakichś tam yy, nie używać zbędnej chemii, no to właśnie tym co jakiś czas sobie lubiłam robić, ale skoro teraz widzę, że wszystkie już będą chyba zapachowe, no to ja nie wiem, czy mi się to będzie podobało też tutaj zapach czuć. Jak ruszam, to nie czuć. Chyba, że zaraz wyjdę sobie do kuchni lub do łazienki i wrócę i zobaczę, czy czuć ten zapach, czy nie. Kupiłam też właśnie w B&M e, dwie baterie, bo Wam wczoraj nagrywałam e, temu. haul. Teraz w ogóle ten vlog, co tutaj będziecie widzieli, to on jest e, z ponad tygodnia. Teraz po prostu dogrywam, żeby coś w tym vlogu było. I chciałam Wam opowiedzieć historię, ale nie wiem, czy Wam ją opowiem dzisiaj, bo chciałam poczekać, aż się skończy. Ale Zawiedliśmy się bardzo na e, znajomym. Radek się nazywał na swoim znajomym, a ja też, bo, bo też go poleciłam komuś. I powiem Wam, że jak na razie to daje takiej dupy, że po prostu jestem w szoku. Yy, na razie jestem w szoku. Jakbyście chcieli usłyszeć, to napiszcie, Po prostu kogoś poleciliśmy komuś, bo wykonuje on jakieś usługi i zachowuje się bardzo nieładnie. Bardzo się zmienił. Od tego czasu, co my go znaliśmy, i nie wiem, co to spowodowało, ale ja po prostu się za niego wstydzę. Pani jeszcze nie wie w ogóle, co się dzieje, ale ja się za niego wstydzę. Aha, czyli jest w trybie świeczki? Tak, przepiękne są te świeczki. Bardzo mi się podobają. Dużo z was, z was też napisało, że bardzo Wam się podobają te poduszki. I powiem Wam tako. Te poduszki, tak naprawdę, poszewki na poduszki, one cały czas w kamerze wyglądają lepiej niż na żywo. Bo tak jak ja Wam mówiłam, one, bo przypuszczam, że będziecie je kupować, bo kilka z Was yy, pisało. Że zaraz skakuję. E, one cały czas wyglądają jak 3D, ale wiecie, to nie jest 3D. E, to nie jest 3D, to jest po prostu nadruk. Ja jego jeszcze tutaj nie śledziłam. To jest nadruk. No to wygląda faktycznie, widzicie, to wygląda jakby to było 3D. I ja właśnie się na to złapałam. Ale naprawdę one fajnie wyglądają. No i ten jelonek też. I Radek właśnie oglądał sobie mojego vloga, bo tak sobie robi oglądać moje vlogi. I mówi Jezu, jakie przepiękne te poduszki. I przyjechał do domu i mówi, wiesz co, ten jelonek dużo ładniejszy w filmie. Ja mówię, no wiem, że ładniejszy w filmie. On po prostu, tak, no zobaczcie. Ale na żywo też jest przepiękny, tylko to jest płaskie. Patrząc na to wydaje się, że to jest jakieś takie nie wiadomo jakie. Ale to jest Płaskie! No ale te oczka to wygrały wszystko. E, to zaraz wrzucam do pralki, ale pierw chciałabym sobie wszystko odkurzyć. Jutro idę do pracy na popołudnie, e, także fajnie. I powiem Wam, że zostało już mi bardzo mało czasu do wyjazdu. E, bardzo mało czasu nam zostało, jeśli chodzi o pracę. Co tam nasłuchujesz? Kwiata mi złamałaś. Ja widzę, że mi złamałaś kwiata. Tym swoim ogonem merdającym. Bardzo mało mi czasu do, zostało do wyjazdu. Chciałabym w tym roku zrobić tak, że już znowu, w tym roku znowu się zacząć pakować, tak samo jak robiliśmy ostatnio do Polski. Żeby wiecie, poprzedniego wieczoru, czy nawet dwa wieczory przed, znaczy wiecie, to zawsze nigdy do końca człowiek nie będzie spakowany z tego względu, że zawsze czegoś tam używa, nie wiem, czy jakichś kosmetyków czy czegoś. Ale żebym już była tak wiele spakowana, jakieś dwie noce przed, i żebyś po prostu niczym nie stresowała. Mam jeszcze, jeszcze trochę czasu i tak właśnie bym chciała w tym roku znowu zrobić. Ostatnio mi coraz lepiej to idzie i mam nadzieję, że e, będzie ok. A teraz Wam coś pokażę. U mnie w pracy e, bardzo często dziewczyny sobie przynoszą jakieś tam snaki i często właśnie jedzą te takie krakersy tuka, e, smokey bacon. I nie wiem, czy mieszkacie w Anglii, czy są one też w Polsce, czy nie, ale dajcie znać, czy próbowałyście, próbowaliście tych oto właśnie tutaj krakersów. Ja nigdy ich nie mogę w pracy jeść ze względu na aparat, ja ogólnie pracy yy, nie jem, no bo chcę zawsze zęby później umyć, tak żeby jem tylko na przerwie i później gdzieś szybko mieć zęby. I nigdy nie mogłam, ale wreszcie sobie ostatni jakiś czas temu powiedziałam z Radkiem, spotkałam na półce, wyradek, musimy je wziąć, bo one zawsze tak pachną pięknie boczkiem, musimy je wziąć. I wzięliśmy. Boże, jakie dobre, ale jakie uzależniające, ale jakie dobre. Także jeśli macie chęci, co kochanie, jeśli macie chęci, to sobie kupcie Tuk Smoky Bacon, przepyszne, ale zapach bekonu będzie roznosił się w całym pokoju, w którym będziecie je spożywać, naprawdę, obiecuję Wam to, ale naprawdę, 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 ale naprawdę... Jeśli lubicie takie właśnie smaki, to Wam posmakuje. Nie żałuję, że kupiłam, ale mam nadzieję, właśnie wróciłam z V&M, nawet tam nie patrzyłam na tą półkę, bo wiecie, staczyły te dwie paczki, co mieliśmy, staczyły więcej, nie? <laughs> więcej mnie nie interesuje, bo jak będzie więcej w domu, to będę więcej jadła, a nie chcę tego jeść. Ale spróbujcie. <laughs> ale nie namawiam, bo się uzależnicie. Dobra, idę szybciusieńko pościerać kurze, idę wstawić jedno pranie, zmienić pościel. E, powinnam zwijać na niedzielę, ale nie, nie, nie zmieniłam. Eee, I co? Może widzimy się zaraz, a może będę montowała vloga. Jak będę montowała tego vloga z tymi pozostałymi innymi, eee, chyba tak w sumie zrobię. To wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was. Napiszcie coś od siebie, nie wiem, co chcecie napisać ciekawego od siebie. Napiszcie coś. <laughs> pozdrawiam nie. Was. Buziaki.